Mamy właśnie sygnał siedemdziesiąt. Pojedziemy dzisiaj jeszcze w jedno miejsce. Jesteśmy we czwórkę. Stary as z lasu, nowy as z lasu i kierowniczka. Co mamy?
Kawałek kuchenki polowej.
Może być, no. Stare widły. Stara chaćka. Mhm. Pół materiału do dupy jest.
I, du i dużo śmieci. Okej. Monetka, patrz, cieniutka taka.
Srebro. Erka. Widać Erka.
Może być, ale to jak, jakaś podróbka trochę wygląda.
No.
I takie guziczki trzy wyszły.
Ale za cienka to będzie srebro.
No tak, tylko że to jest jakieś takie...
To jest Erka z... Teraz to nie zobacz. Ja mam szczotkę tam.
Nie, szczotką nie, dawaj.
Dobra, masz.
Szczotką nie. Szczotką się zajedzie.
No to jest bardzo cienkie, no to jest srebro. I zielonkawe.
Mhm. Albo podróbka. Erki. To też walili podróbki.
No wiem. Ale te podróbki grubsze były. A to jest cieniutkie. Obstawiam srebro.
To jest erka. Widać.
Nie mam pojęcia.
Pałatka?
Ale tam co chwilę jakiś ten. To większe złomu jest.
Zbierać. Podsumowanie. Co jeszcze masz?
Co mi to kurwa? Pierdolę.
Miedziucha to jest. Miedziane. To się wkręcało w coś. To, to nie jest na ten, to jest gwint normalnie, że na, na, na trzy razy ich.
To chyba jakaś śruba. Ona nie była złamana? Była łamana, widzisz?
No może.
Ukręcona jest. Jakiś motylek.
No. Miedziucha widać.
No, ukręcona jest.
Mikrohak od auta to wiecie co. Nie wiem, co to może być, ale...
Pięć groszy, ty. Nie, te stare. No. Przesada. Harmonikę. Starą. Nie ma nic jałów żadnych. Oczy. O, ale wyje... Yeah. Ty, ale super plomba, ty.
Masz sobie ją jak możesz pędzelkiem przeczyścić. Pierwszy sygnał dzisiaj dobry chyba. Pierwszy sygnał.
Hmm. No, dobra. No kurde, klasa, nie?
No.
To są dobre fazy.
Pierwsza, pierwsza w życiu moja.
Plomba?
Tak. Wiesz, ja nie jeździłem tak na wykopy, nie? To tylko kurde ten.
No.
I już będzie do tego.
To też bierzesz? Guzior. Gacisław. Wypadł. Chłopie. Patrz, co się dzieje.
Szerfa masz. To samo co on. Wykopał szerfik. W ładniejszym stanie jak on.
Grubo. I ładnie sygnał poszedł.
Ładny szerfik.
No.
Lekko przeczyścić, tu będzie gryf szczeciński.
Kurde, mój pierwszy. A to, to jest srebro, nie? Czy co?
Nie, mosiądz.
Mosiąc.
Szerfik.
Dobra, jak na razie najstarsza moja moneta. Grubo.
Machaj. Machaj.
Ty, Muti.
Zła wenolki, tak. Nie, odwróćmy. Z tej strony.
Ty, ale mocno, ładne.
Z tej strony ładniejsze.
Co to za niespodzianka? Zwykły płaski.
I? Kozak, to jest tamko. Co ty wykopałeś?
Uwierzycie, co znaleźliśmy, nie? Nigdzie, jeszcze nigdzie na kanale nie widziałem czegoś takiego znaleziska. Hak na ryby.
W ręku lepiej widać.
Starodawny hak na ryby. Takiego haka jeszcze nie widziałem. Jest normalnie z tym zadziorem.
Ta.
Wszystko. I stalka. To była stalka czy jakiś sznurek?
Nie wiem, jakiś, ale to jakiś jest drucik, ale to jest jakiś kolorowy drut.
Sznurek? Drut, na drucik.
Ale przesadzony, co?
No. Szerf. No muszę zrobić mu zdjęcie. Piątka P R L. Jedna druga marki. Tu mamy R-kę. Te R-ki to co to było?
Silver groszem, coś tam, silver, to silvery. Srebrne.
Hmm.
F R.
Dwójka ze swastyką, plomba.
Dycha tam jeszcze Weimar. Nie, pruskie te kurwa. Tu masz dyszkę jeszcze pruską. Słaba, słaby stan. Cybuch od fajki.
Jakieś duperelki, cybuch od faj. Fajny fantez, haczyk na ryby. Nie wiem, on w ogóle, że on dawał radę, czy co?
Człowieku, przesadzony ten haczyk jest.
No.
Tu mam od tego haczyka, patrz.
Eee, psia, psi znaczek.
Widzisz?
No, to mówię ci, że to stalka jakaś była zrobiona, widzisz?
I tak dalej, i tak dalej.